Jeśli chcesz zmienić swoje życie, zacznij od tych trzech rzeczy. Oto właśnie trzy rzeczy, dzięki którym osiągniesz bogactwo. Ostatni punkt jest najważniejszy. Pierwszy. Zacznij od dyscypliny. Motywacja mija. Dyscyplina buduje przyszłość. Codzienne małe decyzje tworzą wielkie zmiany. Motywacja jest jak zapałka, szybko gaśnie. Ale dyscyplina to ogień, który buduje przyszłość. Zaobserwuj, aby być ciągle zmotywowanym. 2. Ogranicz ludzi, którzy ściągają cię w dół. Otaczasz się tym, kim się stajesz. Zamiast toksycznych relacji, szukaj ludzi, którzy inspirują. Spędzaj czas z tymi, którzy ciągną cię w górę. Trzecie. Zamień scrollowanie na działanie. 15 minut dziennie wystarczy, by nauczyć się nowej umiejętności, a nie tylko oglądać cudzy sukces. Nie marnuj czasu na bycie konsumentem. Stań się kreatorem i twórz swoje wymarzone życie. Nie czekaj na poniedziałek, nie czekaj na nowy rok. Masz dziś. I to wystarczy, żeby zacząć.